Co się pan tak zapatrzył?
Patrzę na Maserati.
Maserati?
Mhm. Co tutaj mamy? Akurat nie ma G T, nie wiem, czy oni produkują jeszcze G T. Jest tutaj Ghibli i Quattroporte i ten, i ten, i ten tutaj S U V, który zapomniałem, jak się ten S U V nazywa.
A jest, jest ładnie. Co? Ja też.
Te Levante.
A wiesz, że S U V to jest auto do suwania?
Levante czy Levanti po włosku?
Le, Levante.
Levanti? Levante, Maserati Levante.
Levante.
On jest ładny, no nie można tutaj mu niczego zarzucić.
I co cię urzekło?
Citroeny i Alpina.
Dla mnie Alpina się mogę zgodzić, a dla mnie Citroeny skończyły się na modelu C X.
Teraz masz tutaj grupę D S-ów, czyli luksusowych Merce, Merce, co ja mówię, Merce.
Ale, ale proszę pana, te, ale te D S-y mają się tak do starego D S-a, jak świni homon to pasują.
Citroenów. Ale proszę pana, trochę pan przesadził, bo te D S-y, gdyby pan z-, wszedł do środka i zobaczył poziom wykończenia oraz ten artyzm, który tam jest proponowany w formie dobrego wzornictwa, to też mogło pana urzec.
Ja panu powiem, jak patrzę na te D S-y, jestem w szoku, bo piękne to były te, te stare D S-y, one coś sobą pokazywały, a te
Znaczy, wiesz, no, stary D S to jest ikona, to jest samochód z kosmosu. Chodźmy do innych hal, znajdziemy może coś lepszego od Citroena. Na razie.
pięknych stoisk było stoisko sto siódemki.
Czego?
sto siódemki.
sto siedem czego?
Zgadnij. Zgaduj z Odura.
sto siedem? sto dwadzieścia siedem to znam, ale sto siedem to pierwsze słyszę.
Mercedes.
sto siedem? I to jest nowe czy stare?
Stare.
A, no to dlatego nie wiem, bo ta numeracja zawsze była trudna do zapamiętania dla mnie.
I fajny DeLorean.
To, to sama starzyzna, widzę, że wszystko to, co z trumny wyciągnęli, to się panu podoba.
<laughs> Jak zwykle. Ja bardzo lubię takie trumienne pojazdy.
No ja jeszcze tam nie widziałem, tak jak mówię, nie zwracałem uwagi na historyczne samochody, oczywiście E-Type, y, Jaguar piękny.
I, i, i te cudowne, a piękne, wiesz co w E-Type najpiękniejsze?
Nie wiesz.
Te poczwórne wydechy z tyłu.
Tak, no wiesz, to też jest następny samochód ikona, no.
Niby, niby, niby centralne, ale piękne poczwórne.
Super, to jest bardzo ładne auto. Zresztą na tyle ładne w tamtych czasach było, że zdenerwował się podobno Enzo Ferrari, widząc projekt E-Type'a.
A trzeba pójść na wszystko Ferrari, bo to jest podobno jakieś piękne Ferrari. Najszybsze, najmocniejsze.
Po raz pierwszy polubiłem amerykański motocykl Indian F T R tysiąc dwieście. Trochę Scrambler, trochę Dirt Tracker.
Jestem w szoku. Jak polubiłeś amerykańskie motory, może kiedyś polubisz takie piękne chopery.
Chyba żartujesz.
A to mój drugi szok. Zobacz tego Defendera, jak on się pięknie unowocześnił.
Jest znacznie mniej spartański, ale ma styl, jest bardzo ładny. Ja jestem y, zadowolony z tego projektu.
A mi się on również niestety podoba.
Brawo.
Słyszałem, że już coś wybrałaś.
Tak, ja już mam swój wybór.
Jaki?
Fotel do masażu.
Awantura. Pokażesz?
Pokażę.
Jakie wrażenia?
Bosko.
No mówię, to...
Dla mnie w ogóle mega przyjemność porozmawiać z tobą. Już rozmawialiśmy nieraz przy okazji różnych imprez, ale zawsze fajnie się spotkać, miło cię widzieć też w ogóle.
Nie raz. No fajnie. No.
Obo-, obydwaj chyba można powiedzieć, że dajemy radę.
Nie mamy wyjścia.
Nie poddajemy się tym różnym dysfunkcjom, tylko robimy swoje.
Nie, nie podajemy się między różnym chłopom i robimy swoje, ale ty jesteś tu mistrzem, ty robisz swoje.
No, tak powoli, coraz bardziej. Kiedyś mówiłem nie, nie, jeszcze nie, ale już teraz udało się złapać fajny sukces. Drugi wicemistrz Polski, e, no zwycięstwo z y, wieloma kierowcami, którzy no, mają jednak te dwie kończyny więcej do obsługi, e, więc y, no, było trudno, ale tym większa satysfakcja, teraz wiesz.
Co? Ale dla mnie ciągle twoje sukcesy, w ogóle to, że ty jeździsz, to jest jakiś szok.
Dzięki, miło to naprawdę.
Ciągle, ciągle nie mogę w to uwierzyć.
Wiesz, no ja, ja też sam na samym początku nie, nie sądziłem, że uda się to doprowadzić do tak wysokiego poziomu, że na, już przejść na ten level profesjonalny, no ale teraz mogę śmiało powiedzieć, że udało się spełnić największe marzenie i to jest, to jest też coś, co, e, co mnie napędza, ale bardzo jestem wdzięczny moim sponsorom, że są ze mną, że uwierzyli w ogóle w ten projekt.
Dziś wieczorem końcem Warsaw Motor Show mamy przejażdżkę ze Stigiem, czyli z Benem Collinsem, tym oto samochodem Astonem D B jedenaście, a to dzięki fundacji Fun and Drive i ich promocji. Za drobną kwotę, którą, którą mogliśmy się przejechać, to jest nic w porównaniu do tego, ile, ile potrzeba na to, żeby kupić taką karetkę i specjalistyczny sprzęt. How you choose the foundation, like Fun and Drive?
Tomek set this up, and uh, it's a fantastic charity. He does a lot of great stuff, and um, I'm very delighted to be able to help him raise money for a good cause. And thanks to you for paying and uh, being a part as well.
Good. Jadę ze Stigiem I to on prowadzi mnie na lotnisko, a będzie ciekawie.
Would you like some S eight?
No, thank you. Hello to Two Cylinders. Thanks for keeping Poland safe.